Tu rozpoczyna się urodzajna ziemia, raduje się złocistym żniwem jędrnej, pszenicznej ziemi. Wokół roztacza ogromna przestrzeń, pierwotna, bez konturów, zlewająca się na krańcach czarnym szlakiem ugorów z błękitnym niebem. Och, móc wyczerpać wszystkie uroki, czary i cuda tej ziemi.
Ziemia rodzinna to Kujawy. Czujesz, jakie to wszystko jest miłe, jak drogie i jak kochane?
Szanowni Państwo, obejrzeliście na tym filmie naszą gminę. Taka właśnie jest gmina Inowrocław. Urocza, przyjazna, z piękną zielenią i z ludźmi. Ludźmi gotowymi na różnego rodzaju wyzwania, ludźmi gotowymi do pracy, ludźmi gotowymi do współpracy, do wspólnego działania. To, co Państwo widzieli, pokazuje, jak gmina Inowrocław jest piękna, jak jest atrakcyjnym miejscem do życia. Chcemy, żeby to miejsce było jeszcze bardziej atrakcyjne, żeby było jeszcze bardziej bezpieczne, jeszcze bardziej przyjazne dla nowych mieszkańców, którzy będą chcieli tu się osiedlić. Gmina Inowrocław to obwarzanek wokół takiego dużego miasta, jakim jest Inowrocław. Centrum tego powiatu, centrum kulturalnego, uzdrowiskowego, centrum władz administracyjnych powiatu. Tu mamy dużo instytucji, które obsługują nas wszystkich, wszystkie gminy powiatu. My jesteśmy, chcemy być taką sypialnią dla tej, tej okolicy. Mamy walory przyrodnicze, mamy walory środowiskowe, mamy blisko do Inowrocławia, mamy jeszcze bliżej do Torunia, Bydgoszczy, niedaleko mamy Poznań. Od nas jest najbliżej do Kruszwicy, od nas jest najbliżej do Pakości, do Janikowa czy do Gniewkowa. W wielu tych miejscach odkryto kolebki naszej państwowości, pokazano nowe walory dotyczące tego, co tu się działo, wiele atrakcyjnych miejsc. W naszej gminie mamy. Mamy to środowisko, mamy tą przyrodę. Tam y, są miejsca, które są niedaleko, możemy odwiedzić samochodem, rowerem, pójść na piechotę, tu mieszkać, a te miejsca, z tych miejsc korzystać. Aby nasza gmina była atrakcyjnym miejscem zamieszkania, musimy o to dbać wszyscy. O ten pozytywny wizerunek, o tą pozytywne przesłanie mówiące o tym, że urząd jest dostępny, urząd jest zaangażowany, że mamy dobrych sąsiadów, że mamy czynne i aktywne środowisko lokalne, które wspólnie potrafi zorganizować, zintegrować i wspólnie działać.
Musi być przekaz. O takich rzeczach będziemy Państwa informowali. Ta, te komunikowanie się z mieszkańcami, ten pozytywny wizerunek gminy przekazywany przez różnego rodzaju media dostępne dla gminy jest najważniejszy. Ale to nie tylko wójt, nie tylko przewodniczący rady mówi o tym, że gmina jest atrakcyjna. To my. To my na każdym miejscu, my jako mieszkańcy gminy musimy powiedzieć, piękna jest nasza gmina, kochamy, chcemy tu żyć, warto tu przyjechać, warto tu mieszkać. Gmina Inowrocław to gmina rolnicza. Rolnicza nie tylko przez to, że osiemdziesiąt procent gruntów to grunty rolne i to najwyższej klasy. Te czarnoziemy kujawskie. Rolnicza przez to, że mamy tu rolników z dziada pradziada. Ale nie tylko rolników przez funkcję, którą spełniają, ale rolników, którzy potrafią poradzić sobie z każdą produkcją. Rolniki, rolników o wysokich kwalifikacjach, o takim prawdziwym podejściu do uszanowania ziemi, do uszanowania tego, co robią. O najwyższych kwalifikacjach mamy grunty najwyższej kwalifikacji, ale mamy rolników. Te nasze warzywa, te nasze produkty rolne i produkty, produkty zwierzęce nie rodzą się same z siebie. Wielokrotnie ludzie z miasta powtarzają, że rolnikowi samo na wsi rośnie, a on tylko patrzy w telewizji. Bez trudu, bez codziennego podejścia takiego odpowiedniego do swojej pracy, bez tego znoju, samo się nie urodzi. Wiemy dokładnie, jakim trzeba być dzisiaj specjalistą, żeby zebrać plony na takim wysokim poziomie. Nasi rolnicy to naprawdę wysokiej klasy fachowcy. Szanowni Państwo, widzieliście, jak nasza gmina jest urokliwa, w jakim środowisku żyjemy, co nas otacza, jakich mamy sąsiadów i jak się rozwijamy. Proszę Was o jedno, przekażcie wszystkim. Warto tu żyć, warto tu przyjechać, warto tu się osiedlać. Są tu ludzie, którzy dbają o siebie, ale dbają też o swoich sąsiadów. Jest to naprawdę szczęśliwe miejsce do zamieszkania. Zapraszamy Was wszystkich.